Prawie 2000 kartek i listów poleciało do polskich i amerykańskich żołnierzy w Afganistanie. Dzieci i młodzież ze szkół z Krakowa, Rudy Śląskiej i Tarnowskich Gór przekazały je żołnierzom 8. Bazy Lotnictwa Transportowego w Krakowie-Balicach. Drobne prezenty, które mają pomóc przetrwać święta daleko od domu, żołnierze dostaną jutro. Akcję zorganizował konsulat amerykański.
To jest bardzo fajna idea i mój ojciec też jest żołnierzem i był w Afganistanie i bywał tam bardzo często. I w sumie to na święta też mu się zdarzało wyjeżdżać i wiem, że gdyby dostał taką kartkę wtedy, bo wtedy jeszcze tej akcji akurat nie było, to byłby bardzo szczęśliwy, ponieważ to jest bardzo miły gest ze strony wszystkich uczniów.
Jajko zrobiła nasza koleżanka z pierwszej gimnazjum. Bardzo jej zależy na tym, aby znalazło się ono na wielkanocnym stole w Afganistanie. Robiła to w sobotę, poświęciła na to przynajmniej 4 godziny.
Sprawia mi to przyjemność, bo mam dużo czasu, więc czemu nie mam poświęcić tego dla dobra jakiejś sprawy, żeby im pomóc i wesprzeć ich. Życzymy im smacznego jajka, wesołych świąt, powrotu do ojczyzny i zobaczenia rodziny i przyjaciół.
Ja byłem w Afganistanie, w Kabulu w roku 2010 i miałem okazję spędzić trochę czasu w Ghazni razem z polskimi żołnierzami. Szczególnie w czasach świąt bardzo ważne jest pokazać, że oni są obecni w naszych myślach i życzymy im wesołych świąt.